Dzisiaj pozdrawiamy Was z powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego, gdzie mamy okazję uczestniczyć w zbiorach odmian kukurydzy S Y Calo oraz Sprawdzimy, jak w tak trudnych warunkach poradziły sobie nasze dwie topowe odmiany.
S Y Fregat.
Solidna dawka wiedzy.
Za nami w tle kombajn trwają zbiory naszych topowych odmian S Y Calo oraz S Y Fregat. Sprawdźmy, jak to sypie. Ja to lubię S Y Calo w typie Flex, czyli nieograniczone możliwości plonowania.
Nieograniczone, czyli jakie?
Im więcej wody, tym większy plon.
No ale mówiłaś przecież, że u Ciebie na Wielkopolsce w tym sezonie jest duży problem z wodą.
Zgadza się, w wielu moich rejonach wystąpiła skrajna susza. Ale jak sama widzisz, S Y Calo doskonale radzi sobie w takich warunkach. Zresztą, jak dobrze wiesz, jest to linia Artesian. Rolnicy chwalą sobie tą odmianę przede wszystkim za typ ziarna, ponieważ mogą ją wysiewać na stanowiskach wolniej nagrzewających się, a linia denta sprawia, że schodzi z pola o bardzo niskiej wilgotności ziarna.
No wiesz, Dorota, ja to lubię nasz S Y Fregat. Grube, beczułkowate, wręcz nalane ziarnem kolby. Długi, cienki ziarniak, czysty dent. Najlepiej oddaje wodę w ostatniej fazie wegetacji.
Ale pewnie tylko na dobrych stanowiskach.
Wcale nie. I zobacz, małe koszty suszenia i Fregat nadaje się na wszystkie stanowiska. Nawet na mozaikowate. Dlatego u mnie w województwie zachodniopomorskim rolnicy bardzo często wybierają właśnie S Y Fregat.
Ze względu na niskie koszty suszenia.
Dokładnie tak.
I jak, Łukasz, wyniki plonowania?
Mimo trudnych warunków pogodowych związanych z niską ilością opadów, odmiany Syngenty Fregat jak i Calo w naszym gospodarstwie wyszły znakomicie. Jeśli chodzi o wyniki Calo, wyszły trzynaście ton z hektara.
A jak Fregat?
Mimo swojej wczesności też nas bardzo pozytywnie zaskoczył. Jeśli chodzi o wydajność, wyszło to piętnaście ton z hektara, a jeśli chodzi o wilgotność, w granicach trzydziestu trzech procent.
To i tak świetny wynik.
Rewelacyjny.
Prace dobiegają już końca. To był bardzo dobry dzień zarówno dla nas, jak i gospodarstwa, w którym mieliśmy okazję uczestniczyć w zbiorach kukurydzy. Eliza, jak nasze odmiany?
Mimo ciężkich warunków, z jakimi tutaj mieliśmy do czynienia, nasze obie topowe odmiany świetnie sobie poradziły i zaskoczyły nawet gospodarzy.
Pochwalcie się w komentarzach, jakie odmiany królują w Waszych gospodarstwach i z jakim wynikiem plonowania kończycie sezon kukurydziany. Zapraszamy Was do kontaktu z naszymi przedstawicielami. Do zobaczenia na polach.
No i w kolejnym filmie. Cześć!
Każdego dnia wyruszamy na pola w całej Polsce. Pokazujemy aktualny stan plantacji upraw i omawiamy przeprowadzone oraz planowane zabiegi. Niecodzienne sytuacje.
Po zasiewie przyszła potężna ulewa.
Wywiady z agroliderami.
Takie jest moje zdanie.
Solidna dawka wiedzy prosto z pola.